Rolls-Royce Silver Ghost. Ikona luksusu, niezawodności i inżynierii. Poznaj historię auta, które zrewolucjonizowało motoryzację i na zawsze zapisało się jako najlepszy samochód na świecie. trzydziestego marca tysiąc dziewięćset siódmego roku w magazynie The Autocar ukazało się ogłoszenie zatytułowane Najlepszy samochód sześciocylindrowy na świecie. Reklamodawcą była firma Rolls-Royce, a produktem nowy model czterdzieści pięćdziesiąt, zaprezentowany publicznie podczas Olympia Motor Show w listopadzie tysiąc dziewięćset szóstego roku. Było to śmiałe twierdzenie ze strony firmy, która produkowała samochody dopiero od czterech lat, a już ośmieliła się konkurować z takimi samochodami jak Mercedes Simplex sześćdziesiąt P S, Panhard pięćdziesiąt C V czy Napier sześćdziesiąt H P. Jednak po pomyślnym zakończeniu próbnego przejazdu modelu czterdzieści pięćdziesiąt, nazwanego Silver Ghost, na dystansie dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów, okazało się, że to twierdzenie miało podstawy. Przez osiemnaście lat produkcji inni producenci wielokrotnie kwestionowali ten tytuł, lecz w oczach opinii publicznej i rosnącej liczby wymagających nabywców, którzy mogli sobie pozwolić na zapłacenie dziewięćset osiemdziesięciu pięciu funtów za samą ramę, a następnie zamówić nadwozie według własnego gustu, płatne ekstra rzecz jasna, Rolls-Royce rzeczywiście był najlepszym samochodem świata. Nazwa Rolls-Royce Silver Ghost odnosi się zarówno do konkretnego egzemplarza, jak i do całej serii samochodów tego modelu. Oryginalnie nazwany czterdzieści pięćdziesiąt H P, podwozie było początkowo produkowane w zakładach Royce'a w Manchesterze, następnie od lipca tysiąc dziewięćset ósmego roku w Derby, a w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden dwadzieścia sześć również Springfield w U S A. Podwozie zarejestrowane jako A X dwieście jeden to egzemplarz, który pierwotnie otrzymał nazwę Silver Ghost. Inne samochody czterdzieści pięćdziesiąt H P także otrzymywały własne nazwy, lecz to Silver Ghost zostało podchwycone przez prasę i szybko cała seria była tak nazwana. Fakt ten Rolls-Royce oficjalnie uznał dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, kiedy wprowadzono linię Phantom. To właśnie Silver Ghost stał się źródłem słynnego hasła Rolls-Royce'a najlepszy samochód na świecie. Frazy, którą po raz pierwszy użył nie sam producent, lecz prestiżowy magazyn Autocar w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Na bazie tego samego podwozia i silnika powstała również seria opancerzonych samochodów Rolls-Royce'a, ale o tym później. W tysiąc dziewięćset szóstym roku Rolls-Royce zaprezentował cztery podwozia na targach samochodowych Olympia. Dwa dotychczasowe modele, czterocylindrowy dwadzieścia H P i sześciocylindrowy trzydzieści H P oraz dwa egzemplarze nowego modelu oznaczonego jako czterdzieści pięćdziesiąt H P. Model czterdzieści pięćdziesiąt był tak nowy, że egzemplarze pokazowe nie były jeszcze w pełni ukończone, a pierwsze testy prasowe odbyły się dopiero w marcu tysiąc dziewięćset siódmego roku. Samochód posiadał nowy sześciocylindrowy silnik dolnozaworowy o pojemności siedmiu tysięcy trzydziestu sześciu centymetrów sześciennych. Od tysiąc dziewięćset dziesiątego roku było to siedem tysięcy czterysta dwadzieścia osiem centymetrów sześciennych. Z cylindrami odlewanymi w dwóch blokach po trzy, zamiast trzech podwójnych bloków stosowanych w poprzednim sześciocylindrowym modelu. Początkowo stosowano trzybiegową skrzynię biegów, od tysiąc dziewięćset trzynastego roku czterobiegową. Siedmiopodporowy wał korbowy był smarowany pod ciśnieniem, a środkowa podpora główna była specjalnie powiększona, aby wyeliminować drgania. W efekcie silnik działał jak dwie zsynchronizowane jednostki trzycylindrowe. Każdy cylinder miał dwie świece zapłonowe. Dzięki ciągłemu rozwojowi moc silnika wzrosła z czterdziestu ośmiu koni przy tysiąc dwieście pięćdziesiąt obrotach na minutę do osiemdziesięciu koni przy dwóch tysiącach dwustu pięćdziesięciu obrotach na minutę. Oświetlenie elektryczne pojawiło się jako opcja w tysiąc dziewięćset czternastym roku.
a od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku było już standardem. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku dodano również rozrusznik elektryczny oraz elektryczne reflektory, zastępując starsze na acetylen lub olej. Rozwój modelu Silver Ghost został zawieszony podczas pierwszej wojny światowej, choć silnik i podwozie były nadal dostarczane do opancerzonych wersji. Niebieski egzemplarz z tysiąc dziewięćset dziewiątego roku, znany jako Blue Mist i wcześniej należący do irlandzkiego lorda, był używany przez Lawrence'a z Arabii jako jego samochód sztabowy podczas powstania arabskiego. Nie jest więc prawdą, że w tym czasie Lawrence obstukiwał swoje cztery litery wyłącznie na garbie wielbłąda. Podwozie posiadało sztywne przednie i tylne osie oraz resory piórowe na wszystkich kołach. Poprzeczny pomocniczy resor piórowy z tyłu, łączący główne resory po obu stronach, to pewna osobliwość. Sprawia, że podwozie i układ kierowniczy lekko się skręcają. Inne przypomnienie dawno minionej epoki to ręczne kręcenie korbą, choć silnik często uruchamia się dzięki sterowaniu zapłonem, oraz ręczna pompka do wytwarzania ciśnienia paliwa. Dźwignia w piaście kierownicy, zwana governor, pozwala ustawić prędkość jazdy niczym współczesny tempomat. Niezwykłe, jeśli weźmie się pod uwagę, że wszystko to działa mechanicznie. Wczesne egzemplarze miały tylko hamulce tylne obsługiwane dźwignią ręczną, a pedał hamulca uruchamiał hamulec transmisyjny, działający na wał napędowy. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku przeniesiono hamulec nożny na bębny tylnej osi. Hamulce na cztery koła wspomagane serwomechanizmem stały się opcją dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Mimo tych udoskonaleń osiągi konkurencji znacznie się poprawiły na początku lat dwudziestych, co osłabiło wcześniejszą przewagę modelu Silver Ghost. Sprzedaż spadła z siedmiuset czterdziestu dwóch sztuk w tysiąc dziewięćset trzynastym roku do czterystu trzydziestu w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Firma zdecydowała się na wprowadzenie następcy, New Phantom, w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Wtedy dopiero starsze modele czterysta pięćdziesiąt zaczęto nazywać Silver Ghost, aby uniknąć pomyłek. Łącznie wyprodukowano siedem tysięcy osiemset siedemdziesiąt cztery egzemplarze Silver Ghosta w latach tysiąc dziewięćset siedem do tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć, w tym tysiąc siedemset jeden w amerykańskiej fabryce Springfield. Oficjalna cena za same podwozie wersji amerykańskiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku wynosiła jedenaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt dolarów. Jest to równowartość dwieście siedem tysięcy sto trzydzieści osiem dolarów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wiele egzemplarzy jeździ do dziś. Jeden z nich jest wystawiony w National Motor Museum w Beaulieu. To ten biały, który widzicie na filmie. I możecie mi wierzyć, że jest to stuprocentowy przyciągacz uwagi. W tysiąc dziewięćset siódmym roku Claude Johnson, dyrektor handlowy i zarządzający firmy Rolls-Royce, zamówił egzemplarz samochodu, który miał służyć firmie jako pojazd demonstracyjny. Było to podwozie zarejestrowane jako A X dwieście jeden. Dwunasty egzemplarz modelu czterysta pięćdziesiąt H P, jaki został wyprodukowany. Został on pomalowany aluminiową farbą i wyposażony w posrebrzane okucia. Samochód nazwano Silver Ghost, aby podkreślić jego duchową ciszę, a na grodzie silnika umieszczono tabliczkę z nazwą.
Zamontowano nadwozie otwarte typu Roy de Belgique, wybaczcie, to mój francuski proszę, wykonane przez firmę Baker, które dodawało jedynie tysiąc sto dziesięć funtów do ceny podwozia wynoszącego dziewięćset pięćdziesiąt funtów. Razem tysiąc sześćdziesiąt funtów, a na dzisiejsze to by było sto sześćdziesiąt trzy tysiące funtów. W tysiąc dziewięćset siódmym roku samochód przygotowano do szkockich prób niezawodności. Po próbach nastąpił jeszcze jeden test na dystansie dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, obejmujący dwadzieścia siedem przejazdów na trasie Londyn-Glasgow. Celem było zwiększenie świadomości istnienia nowej firmy oraz zaprezentowanie niezawodności i cichości nowego samochodu. Było to ryzykowne przedsięwzięcie. Samochody z tamtej epoki były notorycznie zawodne, a ówczesne drogi potrafiły być w opłakanym stanie. Mimo to samochód wyruszył na próby, z dziennikarzami na pokładzie i pobił wiele rekordów. Nawet po przejechaniu jedenastu tysięcy kilometrów koszt serwisowania pojazdów wyniósł zaledwie dwa funty i trzynaście pensów. Na dzisiejsze to czterysta siedem funtów. Nie lada osiągnięcie nawet dziś, ale w tysiąc dziewięćset siódmym roku było to niemal równoznaczne z misją kosmiczną. Samochody w tamtym czasie były zazwyczaj niezawodne jedynie przez kilkadziesiąt mil, a drogi często nie były niczym więcej, jak tylko ubitymi drogami gruntowymi. Kierowca musiał być zarazem mechanikiem, a jak nie byłeś mechanikiem i posiadałeś samochód, to musiałeś zatrudnić kierowcę mechanika, który cię woził. No ale do brzegu. Reputacja modelu czterdzieści pięćdziesiąt H P oraz marki Rolls-Royce została wówczas ugruntowana. Pokaz niezawodności zdecydowanie przyniósł rezultaty. Popyt na samochody był tak silny, że firma zakupiła nową fabrykę w Derby. A X dwieście jeden oczywiście przywiózł V I P-ów na oficjalne otwarcie. Egzemplarz A X dwieście jeden został sprzedany w tysiąc dziewięćset ósmym roku za siedemset pięćdziesiąt funtów Sir Danielowi Hanbury'emu, który wielokrotnie wykorzystywał go do podróży do własnej włoskiej rezydencji Villa della Pergola w Alezio na Riwierze Włoskiej, wyruszając z angielskiej posiadłości Castle Malwood w Lyndhurst w hrabstwie Hampshire. To nawet dzisiaj jest kawałek, ale wyobraźcie sobie to w tysiąc dziewięćset ósmym roku po utwardzonych drogach, bardziej zdatnych dla powozów konnych. Samochód został odzyskany przez firmę w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Od tego czasu był używany jako pojazd promocyjny i podróżował po całym świecie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Silver Ghost odtworzył słynny przejazd na najwyższym biegu z Londynu do Edynburga. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku pojawił się w filmie Ci wspaniali mężczyźni w ich latających maszynach, a dekadę zakończył promocyjną trasę po Ameryce na dystansie tysiąca dwustu mil, towarzysząc dziewiczej podróży liniowca Queen Elizabeth druga. Następnie dla czystej przyjemności, poza służbą, odbył przejazd z Glasgow do Londynu, również wyłącznie na najwyższym biegu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przeszedł renowację. W dwa tysiące piątym uznano go za najcenniejszy samochód świata. Jego wartość ubezpieczeniową określono na trzydzieści pięć milionów dolarów amerykańskich. W dwa tysiące osiemnastym roku pojawiło się doniesienie o jego sprzedaży przez V W Bentley prywatnemu kolekcjonerowi za siedemdziesiąt pięć milionów dolarów, co czyni go najdroższym brytyjskim samochodem i jednym z najdroższych na świecie. Choć najbardziej znanym egzemplarzem Rolls-Royce Silver Ghost pozostaje słynny A X dwieście jeden z tysiąc dziewięćset siódmego roku, To właśnie modele produkowane od tysiąc dziewięćset dwunastego do dwudziestego trzeciego stanowią kulminację technicznego rozwoju tej ikonicznej linii. W ciągu dekady Silver Ghost przeobraził się z luksusowego samochodu do spokojnych podróży w pojazd niezwykle dopracowany, zdolny sprostać wyzwaniom górskich tras i surowych realiów wojennych. Oto jak ta ewolucja przebiegała, rok po roku. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku Rolls-Royce wystawił prywatnie jeden z modeli Silver Ghost w słynnym Austrian Alpine Trail, wyczerpującym rajdzie przez Alpy. Samochód okazał się zbyt słaby na strome podjazdy, głównie z powodu trzybiegowej skrzyni biegów, która nie dawała odpowiedniego przyłożenia. Mimo niepowodzenia była to cenna lekcja, która skłoniła producenta do poważnych modernizacji. W następnym roku Rolls-Royce przygotował fabryczny zespół czterech samochodów specjalnie na Austrian Alpine Trail tysiąc dziewięćset trzynaście. Wprowadzone ulepszenia obejmowały nową czterobiegową skrzynię biegów poprawiającą osiągi na stromych podjazdach, zwiększoną moc silnika z sześćdziesięciu do siedemdziesięciu. Produkcyjne wersje tych aut nosiły nazwę Continental, ale w rzeczywistości zapamiętano je jako Alpine Eagle, nazwę nadaną przez głównego kierowcę testowego, Ernesta Hivesa, późniejszego dyrektora zarządzającego Rolls-Royce'a. W tysiąc dziewięćset czternastym roku, tuż przed wybuchem wojny, Silver Ghost został wypasowany. Podczas pierwszej wojny światowej produkcja samochodów osobowych Silver Ghost została ograniczona, ale podwozie i silnik stały się bazą dla pojazdów opancerzonych Rolls-Royce Armored Car, używanych między innymi, jak już wspomniałem, przez Lawrence'a z Arabii podczas arabskiego powstania. Wersje te wyróżniały się opancerzoną nadbudową, długą żywotnością silnika w trudnych warunkach pustynnych, legendarną trwałością oraz przydatnym gadżetem w postaci karabinu maszynowego Vickersa. Wersje wojenne miały również dodatkowe chłodnice oleju i układy zabezpieczające przed przegrzaniem. Po wojnie cywilna produkcja została wznowiona, a w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Rolls-Royce Silver Ghost otrzymał elektryczny rozrusznik, który zastąpił ręczną korbę, elektryczne światło jako standard, przeprojektowaną deskę rozdzielczą z nowymi zegarami i przełącznikami, zwiększony komfort jazdy dzięki lepszym materiałom wykluczającym, a standardowy klakson zastąpił karabin maszynowy. W latach tysiąc dziewięćset dwudziestym dwudziestego trzeciego producent skupił się na poprawie komfortu i osiągów. Zmieniono układ hamulcowy, pedał hamulca przestał działać tylko na wał napędowy i zaczął obsługiwać hamulce bębnowe tylnej osi. Tak, to już było od tysiąc dziewięćset trzynastego roku, ale od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego opcjonalnie montowano hamulce na wszystkie koła z serwem. Wprowadzono miększe zawieszenie, co zwiększyło komfort jazdy. Zastosowano nowe ogumienie Dunlop Cord, poprawiające prowadzenie. Ostatni rok produkcji Silver Ghosta w wersji brytyjskiej, wersja amerykańska trwała do dwudziestego szóstego roku, był ukoronowaniem całej serii. Produkowano auta z najbardziej dopracowanym silnikiem siedem przecinek cztery litra, osiągającym osiemdziesiąt koni mechanicznych przy dwóch tysiącach dwustu pięćdziesięciu obrotach na minutę. Pojawiły się wersje z czterokołowymi hamulcami wspomaganymi serwem, napędzanym od wału. Nadwozia były coraz częściej w pełni zamknięte, limuzyny, sedany.
Auto uznano za szczyt komfortu i luksusu, mimo pojawienia się coraz bardziej nowoczesnych konkurentów. Tak, ten niesamowity i unikalny samochód ma już sto osiemnaście lat. W swoich czasach nie było przesadą twierdzić, że model Rolls-Royce czterdzieści pięćdziesiąt H P to najlepszy samochód na świecie. Dziś Silver Ghost to bez wątpienia najbardziej znany samochód na świecie. A Wam jak się podoba Silver Ghost? Czy to już samochód z dwudziestego wieku, czy raczej steampunkowy, dziewiętnastowieczny pojazd, bardziej pasujący do czasów Sherlocka Holmesa? Proszę, podzielcie się swoją opinią w komentarzach. I do następnego.